Cześć, jestem Łukasz Jankowski i nauczę Was bardzo przyjemnego, podstawowego triku, jakim jest over z grinda. Wytłumaczymy to na podstawie najprostszego grinda, czyli double pega. Do wykonania triku będziemy potrzebowali płaskiej poręczy, nie za wysokiej, na której będziemy czuli się komfortowo, i roweru z pegami. Pegless nie wchodzi w rachubę. W celu zrobienia overa z dubla należy trzymać balans trochę inaczej niż przy zwykłym double pegu. Powinniśmy przechylić ciężar ciała na wewnętrzną stronę poręczy, w moim przypadku w prawo. Po przechyleniu ciężaru ciała w kierunku, w którym będziemy wykonywać przeskok, wykonujemy bunny hopa z pegów. Bunny hop z pegów jest troszeczkę cięższy niż bunny hop z kół, gdyż istnieje ryzyko, że pegi zostaną wcięte w poręcz, dlatego należałoby użyć więcej siły, ażeby tego uniknąć. Przy wykonywaniu przeskoku nad poręczą należy wyrwać rower odpowiednio mocno, ażeby tylnie koło przeszło nad poręczą, gdyż grozi to upadkiem. Należałoby zrobić również odpowiednio wysoko i daleko przeskok, ażeby nie zahaczyć pedałem przy przeskoczeniu nad poręczą. Nauka tego triku nie wymaga wiele wysiłków, a sama akcja otwiera przed nami wiele możliwości, takie jak over na rurach w dół, pod górę, z bar spinami bądź z rotacją. Życzę powodzenia i do zobaczenia w następnym odcinku.